Wygląda na to, że Asus to nie jedyna firma, która będzie produkowała konsole przenośne we współpracy z Microsoftem. Właśnie do wyścigu o nasze portfele dołączyło Lenovo ze swoim nowym produktem Lenovo Legion Go 2. Jest to oczywiście nowa wersja ich wcześniejszej konsoli, ale bardzo ulepszona i co ciekawe, będzie też oferowała integrację z tym nowym systemem Windows 11 i nakładką Xboxową na tą konsolę, więc zapraszam do materiału. Partnerem kanału jest firma Desktronic, oferująca wysokiej jakości biurka z elektrycznie regulowaną wysokością blatu oraz komfortowe krzesła z dużym zakresem regulacji, które dopasują się do Twoich indywidualnych potrzeb. W opisie filmu znajdziesz linki do strony Desktronic oraz kod rabatowy. Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony madz i dzisiejszy materiał poświęcony będzie nowej konsoli przenośnej od firmy Lenovo. Chodzi mi oczywiście o Lenovo Go 2. Jest to nowa wersja już znanej wcześniej konsoli, usprawniona oczywiście i nie tylko chodzi o specyfikację, ale też o kilka innych rzeczy. I zaraz Wam przedstawię te i specyfikacje i kilka ciekawych rzeczy na temat tej właśnie konsoli, ale ciekawe jest to, że pomimo tego, że Lenovo może nie współpracuje bezpośrednio z Microsoftem przy tworzeniu tej konsoli jak Asus, gdzie ta współpraca była bardzo bliska, ale ta konsola będzie posiadała ten nowy system operacyjny Windows, ten odświeżony, odchudzony właściwie, czyli właściwie tą będzie miała nakładkę Xboxową, tak można nazwać, co uczyni oczywiście taką konsolę dużo bardziej konsolową, Xboxową, pomimo tego oczywiście, że nie będzie to typowy Xbox, gdyż nadal mówimy tutaj o urządzeniu, które będzie bardziej PC-tem przenośnym, co prawda, ale PC-tem niż taką typową konsolą Xbox. Zresztą tak samo jak z Xboxem ROG Ally albo ROG Xbox Ally X, prawda? Więc to jest podobny typ urządzenia. Dobrze, co to za konsola? Tutaj właśnie widzimy materiał marketingowy tej konsoli. To jest właśnie ta nowa konsola. I ciekawe jest to, że tutaj będziemy mieli kilka nowych ciekawych rzeczy, tak jak trochę jak Switchu będzie można odłączyć kontrolery z boku, połączyć je razem, co utworzy oczywiście właśnie taką kontroler. To akurat jest ciekawe rozwiązanie. Oczywiście widzimy cały czas reklamę z Xbox Game Passem, bo Ta konsola będzie wspierała Game Passa, będzie oparta na Windowsie 11. I co ciekawe, jeszcze Lenovo potwierdziło, że co prawda w przyszłym roku ta konsola będzie miała wsparcie dla tej nowej wersji Windowsa 11, prawda? Czyli ta konsola będzie wspierała taki bardziej konsolowy tryb, prawda? Czyli niekoniecznie trzeba będzie się bawić z pełnym systemem Windows, chociaż na razie niestety trzeba będzie, bo ten update dla tego nowego urządzenia będzie dopiero prawdopodobnie na początku przyszłego roku, więc widać, że Asus pierwszy dostanie właśnie ten system operacyjny, a Lenovo Go 2 trochę później, co nie zmienia faktu, że no będzie to za parę miesięcy i to nie będzie jakiś, nie trzeba będzie strasznie długo czekać. Co ciekawe, jeszcze tutaj ta konsola ma taki ciekawy akurat feature, że można jeden z tych kontrolerów odłączanych użyć jako myszki, więc akurat będzie się też sprawdzał przy FPS-ach, prawda? Więc to akurat jest ciekawe. Ciekawe, jak to w ogóle będzie działać. Także widać, że ta konsola oferuje trochę więcej niż nawet ten Asus, a dla mnie też ważne jest to, że na przykład od spodu są te gripy i one wyglądają no, w miarę wygodne. Jeżeli tutaj sobie spojrzymy, to nie jest płaska ścianka z tyłu, prawda, tylko mamy tutaj takie bardziej zaokrąglone boki, gdzie te ręce faktycznie się no tak miło trzyma, prawda, bo na przykład tak jak nawet na Nintendo Switch tym pierwszym gram, no to po prostu gdzieś mi brakuje takiego właśnie tej okrągłości, że tak powiem, żeby ta dłoń dobrze leżała, prawda? Więc tutaj też widać to poprawili. Dobrze, może sprawdźmy sobie specyfikację, bo specyfikacja właściwie jest podobna do tego, co oferuje Xbox ROG Ally X, ale oczywiście jest chyba trochę lepsza, mi się wydaje, bo tak, nie pamiętam, jaki ekran jest akurat w ROG Ally X, ale tutaj mamy przede wszystkim OLED, więc tutaj już mamy na pewno lepszą jakość obrazu. Rozdzielczość chyba podobna, VRR, HDR. Tutaj nic takiego odkrywczego bardzo nie wiem, tam chyba też jest HDR, mi się wydaje, w Asusie. Oczywiście no, ten HDR nie będzie taki sam oczywiście jak na OLEDzie, czyli tutaj no, na pewno będzie lepsza jakość obrazu, więc ekran wydaje się lepszy. Procesor właściwie to samo, czyli AMD Ryzen Z2 Extreme oparty na Zen chyba 4 i RDNA 3,5, czyli właściwie ta sama technologia.
Zintegrowana karta graficzna AMD oczywiście, RDNA 3,5. Tutaj pamięć jest napisane do 32 GB LPDDR5X, czyli ten sam typ pamięci, ale w Asusie będzie 24 GB, przynajmniej w tej mocniejszej wersji. Ta słabsza wersja Asusa ma mieć 16. Więc to też jest ciekawe, bo słyszałem, że mają być różne konfiguracje. Wydaje mi się, że te konfiguracje głównie będą się odnosić do pamięci masowej, czyli do flash, do SSD i do pamięci RAM. Więc zobaczymy, jakie tam inne modele jeszcze będą mieli. No ale widać, to ta topowa prawdopodobnie będzie miała 32 GB. Oczywiście pewnie będzie miało to też wpływ na cenę, bo Lenovo Go 2 ma być trochę droższy. Pamięć masowa 1 TB SSD plus slot microSD, bateria 74 Wh, 50% większa niż w poprzedniku, więc to też jest dobra wiadomość. Chyba jest podobna bateria jak w Asusie, o ile się nie mylę. Tam też chyba jest 70 albo 80 Wh. Kontrolery oczywiście tutaj są te nowości: True Strike, joysticki Half Effect, nowy Pivot Point D, D-pad, tryb mouse grip itp. System operacyjny, tutaj jest na razie napisane Windows 11, ale tak jak wspomniałem, Lenovo już potwierdziło, że na początku przyszłego roku ta konsola otrzyma wsparcie dla tej odświeżonej wersji Windowsa, która no, już właściwie w październiku będzie na Asusie. Może to wynika właśnie z tego, że ten system jeszcze do końca nie jest skończony. A premiera Lenovo Go ma być chyba w tym miesiącu jeszcze, jakoś chyba na dniach nawet, a Asus startuje dopiero w październiku, więc tam parę jeszcze tygodni zostało Microsoftowi na dopracowanie tego systemu. Więc no, słuchajcie, widać, że się dzieje i ogólnie jest tendencja do tego, żeby no, Microsoft ogólnie widać wspiera firmy zewnętrzne, które będą dla nich produkować sprzęt. Może to nawet jest źle powiedziane, bo to nie chodzi o to, że to będzie dla nich sprzęt, bo Microsoft z tego nie ma nic, ale tak jak widzicie na każdej reklamie, nawet tutaj Lenovo Go jest reklamowany Game Pass i ogólnie tutaj akurat no, to ma sens, gdyż te konsole są idealne właśnie do Game Passa.
Zaraz tutaj gdzieś była ta reklama. Game Pass jest właśnie na tym, na ekraniku cały czas wspierany, więc no to dla Microsoftu oczywiście jest plus, bo w takiej konfiguracji oni się pozbywają produkcji sprzętu, nie muszą się martwić o raz, że konstrukcję, potem sprzedaż i itp., reklamowanie tego wszystkiego, to wszystko przejmują te firmy zewnętrzne, a no, Microsoft skupia się na dostarczaniu, że tak powiem, dobrego systemu operacyjnego, który wspiera te maszyny. Chociaż moim zdaniem to pierwsze miesiące i tak pewnie będą takie ok tylko, chociaż no, recenzje wczesne Asusa ROG Ally i tego, jak ten Windows działa na tym urządzeniu, akurat były bardzo pozytywne, więc to i tak będzie no, ogromna różnica w porównaniu na przykład z takim Asusem czy Lenovo Go obecnym, który po prostu ma Windows 11 zainstalowany. Trochę to toporne jest, sam używałem, kilka razy testowałem te maszynki sobie na różnych tak wystawkach, więc no wiecie, to nie jest, no to jest system operacyjny Windows 11, który został stworzony do pracy na komputerach z dużymi monitorami i myszką, a nie urządzenia typu właśnie handheld, prawda? Więc ta nakładka, ten Xbox App, jak zwał, tak zwał, no na pewno poprawi odbiór takiej konsoli i no, ułatwi korzystanie z takiej konsoli, tak? Zresztą wiecie, to nie tylko chodzi o sprawy sterowania menu czy coś, to można przeżyć, nie? Bo akurat nawet chyba jak się włączy apkę Xbox App, tam jest tryb Big Mode i ogólnie tam większość rzeczy działa nawet z kontrolerem, nawet na komputerze PC mogę sobie odpalić Xbox App i kontrolerem sterować tam bez problemu. Problem pojawia się z tym, że system operacyjny Windows 11 taki normalny, tam są sprawy typu synchronizacja z kontrolerami, różnego rodzaju ustawienia, notyfikacje, pop-upy, potwierdzenia i no, różne rzeczy, które po prostu trzeba zrobić w taki standardowy sposób. A zamysł chyba ogólnie jest z tym nowym Windowsem, żeby ograniczyć takie typowo komputerowe rzeczy do minimum, żeby update'y tam, że tak powiem, szły automatycznie, jak na konsoli, no, żeby nawet jeżeli trzeba będzie coś wpisać, coś poprawić, właściwie nie wiem, czy te maszyny będą miały dotykowy ekran jak na Nintendo, szczerze powiedziawszy, nie sprawdziłem. Wiecie, to jest kwestia klawiatury, nie zawsze będziecie mieli klawiaturę pod ręką, to wtedy trzeba będzie, tak jak na Xboxie, żeby ta klawiatura się wirtualna odsłoniła, prawda, jak na Nintendo. Więc to są takie sprawy w samym systemie, które trzeba po prostu automatycznie przepisać, przypisać, no bo no, to tak wygląda. Więc słuchajcie, Zobaczymy, jak to będzie w przyszłym roku wyglądało. Znaczy, te maszyny już startują w tym roku, a one powoli tam pewnie będą sobie budować rzeszę zwolenników. Xbox Game Pass będzie tam świetnie się sprawdzał. Play Anywhere, no rozrasta się ta biblioteka, ale jeszcze nie za szybko. Tam też są małe problemy, bo na przykład okazuje się, że Borderlands teraz wyszło, a w ogóle nie jest na Xbox Store, więc takie budowanie najnowszych tytułów też średnio Microsoftowi idzie, jeżeli chodzi o wsparcie dla ich własnego sklepu. Ale no, też są takie gry, które tam są, tak jak Final Fantasy ostatnie, czy teraz zapowiedziano Silent Hill F też ma być, więc no mimo wszystko Microsoft musi się bardziej postarać, jeżeli chodzi o wsparcie dla ich własnego sklepu, bo wiecie, jeżeli to ma zadziałać na plus Microsoftowi, to muszą mieć więcej gier na samym Windows Store, po prostu. Bo co z tego, że Microsoft zainwestował tyle pieniędzy w rozwój tego nowego systemu operacyjnego, jeżeli ludzie będą korzystać po prostu ze sklepu Steam. Dla Microsoftu to żaden biznes, więc zobaczymy, jak to będzie. To są pierwsze kroki. Mam nadzieję, że no, pójdzie to dobrze, że ten system operacyjny będzie dobry, wydajny, prosty w obsłudze i wtedy będzie miało to sens, jeżeli dorzucą jeszcze coraz więcej gier do Windows Store czy Microsoft Store, jak zwał, tak zwał, ciągle zmieniają nazwy, już właściwie nie wiem, jak to się teraz nazywa, to ma to szansę zadziałać. Tym bardziej, że ludzie lubią prostotę, ludzie lubią teraz handheldy, konsole przenośne i te sprawy, tablety, komórki, ludzie teraz tam głównie spędzają czas, więc ma to szansę się udać, ale Microsoft musi się dobrze za to zabrać, więc zobaczymy. Urządzenia niedługo już pojawią się na rynku, będą pierwsze recenzje. Jestem bardzo ciekawy, jak to będzie wszystko wyglądać no, już u recenzentów. Dobra, to tyle na dzisiaj. Dzięki bardzo za wsparcie, trzymajcie się ciepło i widzimy się w następnym wideo. Cześć!